Hej, mm, jestem Zuzia i jestem zwykłą nastolatką. Chciałabym ci zająć tylko chwilę, jeśli to oglądasz, mm, żeby ci po prostu opowiedzieć moją historię. W skrócie. Robię ten filmik bez cięć, nie umiem totalnie montować, ale od paru miesięcy moim marzeniem jest, żeby wybić się w internecie gdzieś, żeby kimś być, żeby po prostu zaistnieć. Mm, Kiedy, kiedyś próbowałam nagrywać jakieś gry i inne rzeczy, to moja klasa mnie hejtowała w internecie. E, tak samo później dostawałam niemiłe wiadomości, gdzie mnie przezywali i chciałabym po prostu udowodnić, że ja coś umiem, że umiem coś osiągnąć i że, że mi się uda. Mm, powiedziałam to w skrócie. Ten filmik trwa dopiero minutę i chciałabym po prostu zaistnieć, chciałabym mieć taką motywację właśnie do nagrywania, żebym mogła po prostu zaistnieć w tym internecie. Wiem, że się powtarzam, ale po prostu nie umiem nagrywać filmów i chciałabym się nauczyć. Więc proszę, jeśli możesz, to zostaw tylko tego lajka, to polubienie, bo po prostu chcę uwierzyć w siebie, chcę uwierzyć w to, że ja coś umiem. No więc to na tyle bym chciała powiedzieć. Pa.